Minęła godzina 6. Wiadomości. Małgorzata Miszczak.
Prawdopodobnie dziś prezydent Lech Wałęsa ogłosi swój udział w wyborach prezydenckich. Jednak na razie nie padła w tej sprawie jednoznaczna wypowiedź. Wałęsa stwierdził jedynie, że nie weźmie udziału w wyborach, jeśli będzie miał poparcie tylko 5% społeczeństwa. Dziś prezydent przebywa z wizytą w Zakopanem. Oczekuje się, że podczas drugiej konferencji prasowej około godziny 18 Wałęsa oficjalnie ogłosi swój udział w tegorocznych wyborach prezydenckich. Z wiosennej sesji Międzynarodowego Funduszu Walutowego wrócił dziś do kraju wicepremier minister finansów Grzegorz Kołodko. Szef funduszu Michel Camdessus pozytywnie ocenia politykę gospodarczą rządu i NBP.
Polska otrzymała od funduszu pozwolenie emisji euroobligacji na sumę 300 milionów dolarów. Wicepremier Kołodko powiedział, że obecnie nie zabiegamy o pożyczki, lecz o to, żeby dać świadectwo dobrej gospodarki. Wartość euroobligacji, które będą wyemitowane po uzyskaniu ocen dwóch firm ratingowych Moody's i Standard & Poor's, zajmujących się oceną rynków światowych, będzie prawdopodobnie mniejsza niż proponowana kwota. Rządowi chodzi tylko i wyłącznie o to, by wprowadzić Polskę na międzynarodowy rynek kapitałowy. Podkreślał to kilka razy Kołodko po powrocie do kraju. Dla porównania wartość miesięcznego wewnętrznego zadłużenia rządu wynosi właśnie 300 milionów dolarów. Raport amerykańskich firm powinien być znany już w maju. W planach natomiast jest wprowadzenie Polski na japoński rynek kapitałowy poprzez emisję tzw. samuraj obligacji na tych samych zasadach, co obecne porozumienie z Międzynarodowym Funduszem Walutowym. Paweł Oksanowicz, Radio Eska.
Rząd Bośni nie zgodził się na przedłużenie zawieszenia broni. Wcześniej zabiegał o to specjalny wysłannik ONZ do byłej Jugosławii. Yasushi Akashi poinformował, że rząd w Sarajewie zaproponował jedynie nieformalne zobowiązanie, że nie będzie podejmował ataków przeciwko Serbom. Rozejm wygasa jutro w południe. Tymczasem dziś w Bośni walki uległy nasileniu pomimo formalnego rozejmu. Zachodni eksperci twierdzą zaś, że nie należy spodziewać się wielkich ofensyw po wygaśnięciu zawieszenia broni. Ich zdaniem żadna ze stron nie ma obecnie wystarczającej przewagi ani w sprzęcie, ani w ludziach do zadania decydującego uderzenia przeciwnikowi. Jelcyn podpisał dekret o przedłużeniu służby wojskowej. Prezydent Rosji zadecydował, że służba wojskowa zostanie wydłużona z 1,5 roku do 2 lat, przy czym obowiązkowi jej odbywania podlegać będą także studenci. Wprowadzenie tych zmian spowodowało w Moskwie i Petersburgu manifestacje tysięcy studentów niechętnych służbie wojskowej. Powodem jest także strach przed trafieniem na czeczeński front. Dotychczas studenci rosyjscy odbywali szkolenie wojskowe na własnych uczelniach. W Warszawie pogodnie, temperatura maksymalna do wieczora 13 stopni, minimalna w nocy minus.